Cześć, z tej strony Darek z Enlinado. Dziś chciałem wyrwać to słowo, chciałem je wyrwać z takiego zestawienia czterech najpopularniejszych słów związanych z używaniem aparatu mowy, tak jak to powiedziałem w jednym z materiałów. Tell na pewno kojarzy Ci się z jakimś mówieniem, ale czy na pewno? Za chwilę do tego dojdziemy. Są jeszcze trzy inne słowa, które są związane właśnie z mówieniem. Jest to speak, talk and say. Pewnie by się znalazło jeszcze więcej, ale mówię o takich najpopularniejszych z najpopularniejszych. Jeżeli chcesz poznać różnicę między nimi, to ja zrobiłem taki wnikliwy materiał, takie porównanie tych słów. Wpisując mówić po angielsku cztery najważniejsze słowa, z pewnością znajdziesz to zestawienie i znajdziesz wyjaśnienie w różnicach między nimi. Natomiast dziś chciałem właśnie skupić się na tym konkretnym słowie tell, ponieważ często, gdy rozmawiam z ludźmi uczącymi się angielskiego, oni popełniają taki błąd, że w miejscu, w którym definitywnie powinno być tell, ono by tam najlepiej brzmiało, używają na przykład say. Podkreślam gwiazdka tylko czasem. To nie jest tak, że jest to niepoprawne, po prostu nie brzmi to najlepiej. I mam nadzieję, że tym materiałem pokażę Ci takie najpopularniejsze sytuacje, w których najlepiej byłoby użyć słowa tell w zestawieniu z takimi sytuacjami, z takimi słowami. I teraz uwaga, wyobraź sobie to tell jako takie bardziej opowiadanie niż mówienie. Takie bardziej opowiadanie niż mówienie. Za chwilę na przykładach Ci to podam. For example, to tell a secret. To tell a secret, czyli opowiedzieć jakiś sekret. Widzisz, my mówimy powiem Ci sekret, ale tak naprawdę my opowiadamy o tym sekrecie. Gdybym powiedział say a secret, takie użyłbym słowa say, to byłoby to takie wręcz polecenie. Takie mów, wypowiedz sekret jakiś. To tell to jest takie opowiedzieć go wręcz w formie historii. Tell me a secret, tell me a secret. Albo I will tell you a secret, I will tell you a secret. But hush. No i teraz mogłoby się to kłócić z kolejnym przykładem, czyli tell a lie. Czyli co, opowiedzieć kłamstwo? Opowiem Ci jakieś kłamstwo. My w języku polskim mamy po prostu mówić kłamstwa. Chociaż opowiadać kłamstwa też by przeszło. Widzisz, my tak naprawdę opowiadamy kłamstwa, wymyślamy je, wymyślamy historię. So you are telling lies. You are telling lies right now. Albo w czasie przeszłym I told you a lie. Widzisz, opowiedziałem ci kłamstwo. Don't tell lies. Tak by mogła mama powiedzieć do swojego dziecka, czyli nie opowiadaj kłamstw. Don't tell lies. No i tutaj już jeden do jednego w porównaniu do języka polskiego będzie to działać. To tell a joke, czyli opowiedzieć kawał, opowiedzieć jakiś dowcip, czy też po prostu żart. Do you know any good jokes? Tell me a joke. Tell me one. She told me a great joke the other day. Kiedyś tam ona mi powiedziała naprawdę dobry żart. Alright guys, I'm gonna tell you a joke. No i jak opowiadać, to na pewno też historię, więc opowiadamy historię. So to tell a story, to tell a story. Grandpa, tell me a story. Tak by można powiedzieć do swojego anglojęzycznego dziadka. Albo na przykład opowiedzieć coś swojemu przyjacielowi. I'll tell you a funny story. So yesterday, he's good at telling stories. On jest dobry w opowiadaniu historii. Oczywiście z tym tell będzie znacznie więcej przykładów takich codziennych.
Bo można usłyszeć też tell me something about yourself. Tell me something about yourself. Czyli powiedz mi coś o sobie. W pracy ktoś mógłby tak powiedzieć, czy nowo poznana dziewczyna, czy chłopak tak mogliby do nas powiedzieć. Tell me something about yourself. I tutaj jedna taka uwaga. Wnikliwe oko pewnie już to zauważyło, że wszędzie mamy tak. Tell a secret, tell a lie, tell a joke, tell a story. Czyli gdybyśmy to mieli tak spłaszczyć do języka polskiego, to to a czy a moglibyśmy zamienić na jakieś, takie bliżej nieokreślone. Tell me a secret, powiedz mi jakiś sekret, dowolny sekret. Albo ja powiem ci jakiś sekret, I will tell you a secret. Jeszcze nie wiesz, jaki to będzie sekret, więc to jest jakiś sekret. Tell me a joke, jakiś żart. Tell a story, powiedz jakąś historię. Jeszcze teraz bliżej nieokreśloną. Więc dlaczego tutaj mamy tell the truth? Oczywiście osoba średnio zaawansowana kompletnie nie będzie miała z tym problemu. Ja to zaraz wyjaśnię. Jednak jeżeli ten materiał Ci się podobał, to ja tylko przypominam, możesz zostawić coś po sobie, wszystkie kciuki w górę, serducha, udostępnienia, no i oczywiście komentarze mile widziane, bo pewnie przykładów tego typu jest znacznie więcej. Koniecznie je dorzuć. A jeżeli podoba Ci się moje podejście do angielskiego, chcesz zostać ze mną nieco dłużej, no to koniecznie zainteresuj się moim projektem Enlinado 500 zwrotów. I wiesz co? Ja nie powiem Ci, co to dokładnie jest. Jednak jeżeli masz zamiar nauczyć się angielskiego, nie tylko uczyć się dla nauki, tylko chcesz faktycznie tego używać, używając takich najpopularniejszych, najbardziej praktycznych, najbardziej przydatnych zwrotów, to po prostu sprawdź prezentację Enlinado 500 zwrotów. No więc dlaczego mamy to tell me the truth, the truth? Ponieważ to the w tym przypadku, gdybyśmy to znów mieli sprowadzić na płaszczyznę języka polskiego, to byśmy to przetłumaczyli jako ten konkretny, to konkretne, ta konkretna, to coś konkretnego. To, o czym dany rozmówca wie, czy o czym każdy wie. To jest the, czyli to coś konkretnego. I widzisz, jeżeli chodzi o prawdę, to nie ma jakichś prawd. Oczywiście w filozofii ktoś mógłby tak powiedzieć. Natomiast w gramatyce jest tylko jedna prawda. Nie chodzi o to, że święta prawda i tam druga taka na G. Więc widzisz, ja mówiąc tell me the truth, tak naprawdę mówię, powiedz mi tę konkretną prawdę, tę konkretną, która jest prawdą najprawdziwszą. Gdybym powiedział tell me a truth, no, powiedz mi jakąś prawdę, byłoby to dziwne nawet w języku polskim.
So tell me the truth, and I will tell you the truth. She told me the truth.
Ponieważ jak wiecie, tell w czasie przeszłym ma nieregularną formę, czyli told.
I tell, I'm telling, but I told. I told in the past. So I'm gonna tell you that's the end of the episode right now. Thank you. Bye bye. See you next time.